A za to, że zupa była zasłona. Ostaw tą biedną kobietę w spokoju. E, czekaj, pan zasłużyła sobie.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Tu szklane gacie, wzywam cię dupeczko, odbiór. Dupeczka zgłasza się. Dobra agencie Obwis, darujmy sobie i tak jesteśmy monitorowani przez YouTube, powiedz ty lepiej jak ci idzie twoja tajna misja, o której wszyscy już wiedzą. Panie Pytusie, sprawa się skomplikowała, ten cały Dzergosław jest już ponoć bohaterem spod Krakowa, on chyba jest niewinny i pracuje po naszej stronie. No wiedziałem, też słyszałem te plotki w wiadomościach, ale posłuchaj mnie agencie Obwisławie. Choćby i ten Menelik pracował po naszej stronie, to my i tak nie możemy pozwolić, aby on był niewinny, i to z kilku powodów. Po pierwsze, nie możemy pozwolić, aby taki pijak był bohaterem narodowym, to my, warszawska policja stolcowa, powinniśmy być bohaterami i załatwić cały problem, a po drugie, ja osobiście nie mogę pozwolić, by ktoś taki był bohaterem. Bo widzisz, gdy byłem mały raz zapragnąłem pójść do hurtowni koło mojego bloku po piwo. Osaczyły mnie takie menele ze wszystkich stron, żądając pieniędzy na bułeczkę, grozili mi, że jak im nie dam, to pokażą mi swoje zęby, a ja zawsze się bałem żywych trupów na żywo. I właśnie wtedy postanowiłem, że zostanę policjantem i będę tępił właśnie takich hultajów, i ja nie mogę teraz pozwolić, żeby koszmar z mojego dzieciństwa został bohaterem narodowym. Dlatego masz znaleźć cokolwiek na tego Dżergosza, żeby udowodnić, iż pracuje z piekielnymi kucharzami, a jak ci się nie uda, to spoko, bez dowodów też przymknąć możemy.
Witajcie zacni ludzie, czy mogę tu u was poćwiczyć moje sztuki walki, by móc zwalczać zło? Wielceśmy radzicny bohaterze. No proszę, kogo tu mamy? Sadystyczny dziadek ze strajtaśmą na oczach. Zapraszamy do naszego hotelu w areszcie. Komisarzu Paussaniasz, przyprowadzili tego dziada, co rozbój uczynił na Marszałkowskiej. A, dobrze, wprowadzić. Bądź pozdrowiony obrońco uciśnionych. Ło. E, tak tak, ja tutaj jestem. Witaj cny i mężny kolesiu, jestem obłędnym rycerzem, zwą mnie Jurand ze Spychacza. A tak, Jurand ze Spychadła. No właśnie, ze Spychacza, przybywam, by zniszczyć zło, jakie zalęgło się w Polsce. Jesteś szambonurkiem? Sam jesteś gburkiem, zwę się Jurand, zleć mi jakiegoś questa, bo nabijam sobie levele. E, dobra dobra, to powiedz, jak ja wyglądam? Jesteś przepiękną blondynką w obcisłych blaszanych stringach, twoje cekiny błyszczą i falują jak fale na wietrze. Jesteś walnięty? Nie utrzymuję się z renty. Pytam, czy jesteś walnięty. Sam jesteś niedorozwinięty. Pięknie, nie dość, że ślepy i głuchy, to jeszcze wszechstronnie i szeroko pięty, chociaż zaraz, może taki przygłup jak on może się do czegoś przydać. Słuchaj no dziadu, mam dla ciebie takiego questa, że ci ta strajtaśma opadnie. Słucham cię głośno i wyraźnie. E, a tak poza tym, to nie próbowałeś czasem zdjąć tej opaski? Nie, bo mnie słońce razi. A kto cię tak urządził? Krzyżacy. Zespychnęli mnie z kibla i potłukłem się po całych gnatach. Krzyżacy? Te pająki? A, chodzi ci o ten zespół metalowy? Dobra, mniejsza, sprawa wygląda tak. Miło mi, jestem Jurand ze Spychacza, poszukuję questów. Zamknij się dziadu i słuchaj. Posterunkowy, połączcie mnie jeszcze raz z agentem Obwisem. Yes sir. Ech, jakby tu zrobić tą tajną misję i się nie narobić? Jak ja bym chciał popływać kajaczkiem po tych Mazurach.
Ale nie, najpierw muszę załatwić se operację plastyczną. Witaj cny rycerzu, będę twoim towarzyszem. Gdzie jesteś? Nie widzę cię w tej gęstej dżungli. Oto chyba ten dziadek, co miał mi pomagać. Jak miło widzieć kogoś głupszego od siebie. Trochę w lewo. Trochę w prawo. No, to teraz se pogadamy. Dżergosz, ja mam trochę wprawy, może gdybym przyjął poród tej owcy, to może potem polecielibyśmy szybciej? On może cały czas lecieć, tylko nie może się przeciążać, dlatego ty pobiegniesz. Dlaczego ja? Bo tylko ja umiem tym smokiem sterować, poza tym ty nie masz licencji, a ja jestem głównym bohaterem, więc mi wolno. A może zrobimy przerwę na reklamy i pójdę sobie w krzaki? Znowu chcesz srać, a jak strażnik ochrony przyrody przyjdzie? O, w mordę. Co się stało? Ktoś napadł na naszą plebanię. My idziemy ich rozwalić, a ty, Krakuś, zostajesz ze względu na dobro owcy, zresztą i tak chciałeś się zezrać. Napadli na nasz kościółek. Osiem a Jaffrey, ale masz zajebistą Harry Potterską szatę, jeszcze ci kapelusza brakuje. No pięknie, widzę Jesiu, że wykonałeś swojego questa, ale sorry, bo widzisz, te szatany ukradły nam beryloczek. Jaki znowu breloczek? Ten, który dał ci Cezary przed śmiercią, chodzi o ten amulet. Nie ma czasu na wyjaśnienia, bo zaraz będzie koniec odcinka, powiem tyle. Tu nie jesteśmy bezpieczni, musimy jechać do Zakopanego. Harnasiowy Jar to bezpieczna twierdza w Tatrach, tam musimy się udać, tam będzie nasza tajna baza. Czy po tym wszystkim zostanę królem polskim? No jak Jesiu pomoże, to chyba jo. No ale ja mam wysokie wymagania, chociaż zaraz, grzaniec góralski, piwo z beczki, gorzałka z koziej śliny, nie ma co, jadę do Zakopanego. Dlaczego nie możemy wszyscy polecieć Krakusiem? Rozdzielamy się, Kraczek odciągnie od nas uwagę, poza tym bez nas będzie mu lżej, a nas nikt nie zauważy, spotkamy się z nim w górach. No jak zwykle, mędy, każdy w tym filmie ma gdzieś biednego smoka wawelskiego, niech ja się tylko nauczę ziać ogniem.